Ja jestem nieciekawy. Nieciekawy. Jestem nędzarzem. Żebym miał chociaż własną legendę do sprzedania, ale nie. Nawet i to nie. Ze wszystkich konspiratorów afery Watergate byłem najstarszym i najmniej reklamowanym. Zbyt małą władzę i majątek miałem do stracenia. Po prostu nieciekawy. Bum, bum, bum. Sali w ogródeczku węgiel przebierała, wtem zadarła nogę hop i pierdnęła niczym chłop. Majtki jej się rozerwały, szyby z okien wyleciały, a półdupki dźwięk wydały. Bum, bum, bum. Ja najmocniej Państwa przepraszam, ale muszę przerwać przedstawienie. Nie tak się umawialiśmy po prostu i... Przepraszam, to jest drobiazg. To jest drobiazg. Ale dla mnie spory drobiazg. Ma się co smucić, proszę Państwa. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dzięki temu mogę się przywitać z Państwem. Może dopalmy troszkę światełka, co? Żebym zobaczył widownię. Mógł spojrzeć w oczy drogiej publiczności. Może jeszcze troszeczkę, bo nie wszystkich widzę. O, dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór. Witam Państwa. Witam Państwa na naszym wyjątkowym wieczorze. Proszę Państwa, to jest przedstawienie trudne. Pozna się na nim tylko wyjątkowa, inteligentna, wrażliwa publiczność. No ale tym bardziej gratuluję Państwu wyboru. To też nie ja wymyśliłem, a szkoda. A szkoda, bo to akurat nie takie głupie. Nie wątpię, że są wśród Państwa bywalcy opery. No, pan mi wygląda na bywalca opery. No, przepraszam, ale pan wygląda. Także potraktujmy to jak uwerturę w operze. Prawda? Muzyka pozwoli nam lepiej wszystkim wejść w nastrój przedstawienia. Pozwoli antycypować ten specyficzny klimat spektaklu, ten charakterystyczny rodzaj Energii, prawda, emocji. Tak. Poruszy kubeczki smakowe waszej wyobraźni. O. Ten moment spektaklu lubię najbardziej. Pan Maciek wie. Słyszycie Państwo te skrzypce, prawda? Skrzypce. To jest solista. Indywidualny. Indywiduum, osobnik, osobowość, indywidualność. I w tle orkiestra. Orkiestra, świat zewnętrzny. Ale w harmonii, prawda? Ale orkiestra coraz głośniejsza, coraz głośniejsza, jakby chciała zrównać się ze skrzypkiem, z indywidualnością, z osobowością. Ale skrzypek nie daje za wygraną. Jest wolny, nieskrępowany, energiczny. Ale już orkiestra. Za chwilę? Właśnie, właśnie, już, już, orkiestra. Jakby chciała otoczyć skrzypka, otoczyć indywiduum. Jakby chciała stłamsić. I gdzieś ginie, ginie w gąszczu tych dźwięków, prawda? A właśnie, ja tu się silę na wyszukaną poezję, żeby nawiązać z Państwem bliski, bezpośredni kontakt, a widzę, że z niektórymi to troszkę się znamy. No przynajmniej czuję, mam takie wrażenie, że część z Państwa mnie rozpoznaje, prawda? No tak, dobrze się Państwu zdaje, tak. Co, widzę, że i Pani sobie przypomniała, tak? W zeszłą niedzielę w porze obiadu, zgadza się? No wiem, no wyglądałem troszkę inaczej, cały przykryty tym zielonym płótnem, z maską tlenową na twarzy, no ale no to ja. No wiem, że uwielbiacie nasz serial. Świadczą o tym wszystkie statystyki, 25% oglądalność, proszę Państwa, to jest rekord świata. Ale wszystko w waszych rękach, naprawdę. Nie, nie, Państwo możecie wpływać. Wpływać na producentów, scenarzystów. No przecież to wy jesteście najważniejsi. Przecież to wy głosujecie pilotami. Telefonujcie, SMS-ujcie. No, milcząc, zgadzamy się na sytuację chorą. No tak, no przecież niektóre epizody się rozdyma do granic możliwości. A innych co? Wysyła się za granicę albo się uśmierca, nie? Jednych się leczy przez kilka odcinków, albo czasem nawet tam dogorywają przez cały serial, a innych co? Zaraz po operacji do domu. A dlaczego? A dlaczego? No jak Państwo sądzicie? Dlaczego? Bo ja wiem. Otóż dlatego, że tamten aktor jest kochankiem scenarzystki. Albo scenarzysty. Albo pił z nim wczoraj wódkę. No, naprawdę, trudno znaleźć jakiś inny racjonalny powód.
Dlaczego pan nie wyłącza muzyki? Widzi pan, że wchodzę na scenę? Widzi pan, że wchodzę na scenę, prawda? Jak wchodzi aktor na scenę, wyłączamy muzykę. Jesteśmy chyba zawodowcami, prawda? Albo się mylę. Guzik taki tam jest, trzeba wcisnąć tylko. Przepraszam państwa bardzo. Nie, zdenerwowałem się trochę dzisiaj. Posprzeczałem się troszkę z inspicjentem. Poprosiłem, żeby pojechał po naszych gości taksówką. Przecież skoro czekamy już tak długo, to trudno się teraz wycofać, prawda? I co? I jak z takimi bezideowymi ludźmi robić teatr? No powiedzcie państwo sami. A tak świetnie się wszystko zapowiadało. Nie, nie, jeszcze zapowiadam. Proszę państwa, jeszcze nic nie jest stracone. Proszę państwa. Dobrze, dobrze. Powiem wam. Żadnych tajemnic. Państwo jesteście dla mnie jak rodzina, a ja tyle wam zawdzięczam, że powiem wam wszystko. Powstaje nowy serial. I robi go nasz wybitny reżyser. I wiadomo, kiedy on coś bierze na warsztat, to powstaje dzieło z najwyższej półki. Nie jakieś tam trele morele z pralni, szpitala czy innej redakcji, tylko dobrze skrojone role dla świetnych artystów. No i powiem Państwu, a może nie powinienem, bo zdradzam teraz Państwu tajemnicę kuchni, ale już dobrze, brnę dalej. Mam ogromne szanse zagrać w tym dziele. Niby nic jeszcze specjalnie nie wiadomo, oficjalnie nie wiadomo, ale to jest bardzo mały światek i poczta pantoflowa działa, a wiadomość jest pewna. Córka reżysera castingu jest przyjaciółką córki charakteryzatorki z telewizji. I charakteryzatorka powiedziała w największej tajemnicy mojej przyjaciółce aktorce. I aktorka powiedziała mnie. Kolega aktor nie powiedział, broń Boże, nie. Ale koleżanka powiedziała, więc wiem. Szukają takiego właśnie aktora jak ja do głównej roli. W średnim wieku, męski, ale wrażliwy, inteligentny, dowcipny, sprawny, z rzemiosłem, doświadczeniem aktorskim, teatralnym. I co wy tu jeszcze robicie? Już przedstawienia nie będzie. Ale mogło być pięknie. Już prawie to miałem.
Co tam, co tam? Jeszcze walczymy. Karawana idzie dalej, a ostatnich gryzą psy. Jutro też jest dzień. I jutro gramy i zagramy tak, jakby to był spektakl ostatni. Jutro w repertuarze Kurta Vonneguta, recydywista. Jutro gramy i zapraszam Państwa. Ale teraz idźcie do domu. Przepraszam.